Nie wiem, czy nawet może 10 groszy.
30 róż po 10 groszy to jest 3 złote, chłopie.
Tak, ale to nie do ciebie. Tylko do kurwa do TikToka.
O, no to patrzę. 30 róż po 10 groszy to jest 3 złote, czyli jeszcze 2970 i zatankuję golfa do pełna.
Ty chuja tam dostanie, bym jakieś diamenty chyba bawił.
<laughs>
Za 3000 do golfa tankujesz?
Nie, za groszy, no bo róż, nie?
Chyba, że o grosze ci chodzi. No.
Ja to od razu lewą biegnę.
Ale pizdę zaraz dostanę. Za bieganie kurwa z tym młotem. Chłop tu jest na blisko.
O kurwa.
Nic nie widzę, bo flesza do... Tururu.
Wiedziałem, że mnie osłaniasz.
No nie, no przebiegałem kurwa, już na byłem.
Ja też. <laughs> Za fajne typów za winkla siedzi, ty.
No.
<laughs> Blekas, przed tobą za tym kamieniem to jest czterech typa, nie?
Ten tygrys. Blakas. A właśnie. No.
Zaraz za tym kamieniem na dole, nie?
No wiem, i coś spierdolę.
Weź tam jakieś bumeranga zarzuć, najda.
Już nikogo nie ma.
Nie ma nikogo. <laughs> Chłop tu biegnie. Jednak.
Już pobiegł, w drugą stronę pobiegł. Ty, a ty przy śmietniku co robił? Krosik, a jakbyśmy tak weszli na piętro?
Tu jest 10 chłopa pod B.
No chyba już jebło.
No i wszyscy biegną na A.
No i pokcząp.
No i pokczem.
No i jebło. No i elo. Ale hakbar. <clears throat> Niepotrzebnie się respię, bo kurde tylko tracę
Pokczem.
Kurwa.
KD. Cross nie, ten, Blekas nie respi się. Podniesiemy cię.
Mhm. Mhm.
Paliłem się, kurwa!
Gorący chłopak jesteś.
Ta.
Co z tym podniesieniem?
No biegnę. Daj mi chwilę.
Co z tym podniesieniem?
Zajebiście.
O, jest mam medyczkę.
O, pajak zapierdala.
No i chuj.
A chłopa tu jest przede. Ojcie chuju złoty. Jak tu przejść?
Lewą stroną.
W środku.
No ja środkiem właśnie przechodzę. No i chłop tu siedział za murkiem. 10-0, bo...
Ło kurwa, night.
Co wy tu tak leżycie? To jest kurwa, co to za jakiś Spider-Man do chuja był?
Crosslinką wjechał, kurwa.
No i zabiłem jednego i jeszcze jeden mnie zajebał i nikogo tu
<laughs>
Podnieś.
więcej nie widzę.
Aha.
No i chuj.
Podnieś mnie. Muszę ściągać, to bym się ściągał na dół. Chuj.
Chodźcie B. Poczekajcie, z respy to wam pokażę, którędy. Dawajcie za mną.
Kurwa, snajper celuje do mnie. Znaczy dopiero na respie jest, kurwa.
O kurwa. No nie spodziewałem się typa, nie?
Tak, z buta wjeżdża.
Ja to może będę strzelał do tych na dachu, pestkim po głowie.
Jo. <laughs> Siema.
O, widzę, że plantuje ktoś.
A teraz będę udawał krzaczek. Jestem kwiatkiem.
A ja za tobą jestem, kurwa. Kurwa, mnie tutaj ten domek.
No i jebło.
No jebo.
Siema, mordo.
Kurwa, łebu tylko wystaje. No miał snajpę, to bym go rozkurwił tego.
O jas. I został ktoś przy B? Od nas? Czy zginęli? A.
No ja jestem.
To czekaj, nie, Blekas jest, czekaj.
No ja strzelam do tych na.
Blekas, nie ruszę się.
Mhm.
Chodź. Czekaj, gdzie co? Dawaj. Linką mi w prawo od razu do budynku. No i bomba. Jeszcze prawa.
No i bomba.
Dwóch tu jest, ja zrespię na tobie, jak się skitrasz.
No kurwa, ktoś mi drzwi ten.
No i git, trzymaj się. Nie wyjeb się. Ważne, że jesteśmy już na piętrze. No i chuj. Jolo, podłożone.
Kurwa, schody.
Idę.
To podnieś.
Kurwa się wziąłem.
Chodź tu, kurwa.
No coś ci średnio stało.
Ty, ale...
No u mnie to go kurwa te...
Ja...
Za ścianą został.
Widziałeś to? No on u mnie za ścianą został, no. Patrz tam, jakie tam są urodziny ty za rogiem, chłopie.
Ale jebo.
Nie było.
W budynku się wjebał.
Jezus Maria.
Kurwa jak do kaczek.
Urodziny! No. A ten co, kurwa, myśli, że go nie widzimy? <laughs> Wiju, wiju.
Kurwa z przodu.
Chodź tu. Nie ma opierdalania, żołnierzu.
Krwawiam się. Prawo idzie.
Tak. Ała, ała, ała. Wstałem. Ała. Nie wiem skąd. Ała, przede mną gdzieś. Przy mnie, kurwa.
Kurwa.
O kurwa, dobra.
Tam go ma.
Tam trzech typów jest przede mną, nie? Ja się respię.
A ammo nie mam.
Niesie ktoś?
Krosik respię i rzucę lama. Trzymaj.
Mam nic, mam nic.
Ja czekam na ciebie właśnie. Powiedz na blisko, od razu za murkiem.
Wiem.
Ja leżę.
Powstawaj, żołnierzu.
No, tu nadal jest chłop za murkiem od razu.
Czemu ja cię podnosiłem w ten sposób, jak ja mam defibrylator?
Rozjebałem tego za murkiem od razu. Kabola może. Dobra, widzę. Ui. E. Czekam. Strzelają.
No gość ma 40 tam.
Śmietnik tam stoi, a nie gościu.
Ten, co się ślizgnął właśnie.
Siemano.
Siema. Jak mnie wyruchał i pobiegł dalej. <laughs> Hahaha, jednak nie.
Rzuć DP.
Fami. Podnieś mnie, ziomek. Medykiem jesteś. Aha, co on defibrylatora nie ma?
Ja pierdolę.
Kurwa.
On chyba defibrylatora ze sobą nie nosi. Co ty tu robisz?
Kutasze.
Czemu tu mina jest ogólnie?
Nie wiem, żeby jebła.
No bo z nią strzeliłem. Ta już wybucha.
Elo. <laughs> Górą poszedłem, kurwa.
Kurwa, i tam chłopa.
Chłop biegnie jakiś.
Ej, plecy, plecy, plecy! Leży.
A z której strony?
Z których pleców?
Kurwa, plecy, plecy.
Ja pierdolę, ale fart.
No i na punkcie, punktu, defuję, defuję, z drugiej strony.
Ja mu kurwa dam. Bleka z reload mam. Typo wyszedł.
Znowu jest na punkcie przy defowaniu.
No nie daliśmy rady.
A chyba już nie zdefują.
Jebło czy nie? Nie, jak złapał, to jebnie.
Nie.
O, jebło, dobra.
Chyba nie złapał.
Nie złapał.
Złapało.
Nie złapałeś.
No niestety. Tam jest gość.
Krosik podnieś.
Nie podniesie, bo tam jest gość.
Jak?
Aha.
Już go nie ma.
Tam gdzie ja klikam, to jest gość. Bo ja w plecy dostałem.
Gdzie? Gdzie ty klikasz?
Z lewej.
Za tobą. Tam za śmietnikiem siedzi.
Tam no, za którym?
Lewo, lewo.
To już go tam nie ma.
Tam.
No tam go nie ma już.
Jest.
Już go zabiłem dopiero.
A, podnieś.
No to jest tu w takim razie, no. Przede mną.
Wiem, tego też widzę.
Podnieś, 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 podnieś.
Nie podnieś, bo ja mam medyka, to was wyleczę.
Chuj z nim.
Czujemy.
Sektor przejęty. Teraz podnieś.
Chłop siedzi.
No mówiłem, że tu siedzi ty. Pierdalaj, gościu.
Jest tam chłop cały czas.
Kurwa, puściłem strefę walki.
Poszedł na górę. Nie podniesiesz go już.
No wiem, nie chcę go podnosić.
Ej, goście biegną, ty.
Ty kurwa.
Bo się cofają chyba.
Jak do kaczek.
O, go wyjebało! No, no jak kaczki do nas. Snajper do mnie.
O kurwa, jakby wyjebało. Oznaczony. Pół HP ma.
Spoko, no i dałem pod nogami.
Wychodzi. Leży.
Wiem, bo granatnikiem dostał.
Możesz podnieść.
Driftujemy. O chłop. <laughs>
<laughs>
No zabili go teraz!
Kurwa.
Tylko
Przynajmniej krosa
Kolejny idzie.
patrzę i po kolei każdy z nich ginie, nie? Jeden zabija drugiego i podnosi zaczyna, nie?
No ja rewa dostałem, no to zajebałem tego chłopa.
Ała. No nie, no dostałem hita ze snajpy z tamtej strony i gość jest na punkcie.
Chłop jest.
Leży. Więcej nie ma. Dzięki.
Oj, za śmietnik, tu się wyrucham.
A, nie zdążyłeś.
No i chuj.
Nie, ktoś kliknął. O, zginął.
Olek, no jest!
<laughs> No, tam tylko lejda rzucić, kurwa.
Kolejne kaczki. Ammo nie mam, weź coś rzuć.
Leży, leży. Pode mną. O kurde, jak wbiega ilu, ty.
Kurwa. Podnieś drifter.
O, granatnik. Defibrylator ci zabrałem. Dawaj moje o nie, no zabrałem twoje itemy, a ty moje masz. Strzelać granatnika do nich.
Sakra, co tu się kurwa dzieje. Czemu ja myślałem, że to wybuchło? I pobiegłem podkładać.
Nie wiem, podnieś mnie.
<laughs>
<laughs> Ja mam, weź swoje itemy.
Czaisz?
Zamień. No i chuj.
Kurwa, pięciu. Kurwa. Profi, podnieś.
Czekaj sekundę, gdzie ty jesteś?
Tu. Nice.
13-9.
Ale tam na tym punkcie się działo.
Ta, no na tym A jak wychyliłem, to tam tylko było cały magazynek wywaliłem, nie?
Bo jakbym miał najda, nie, to tam by było chyba z 10 fragów.
No ja też nie miałem już. Ładnie. Nice using bugs.
Wczoraj też gościu ten. Na drona włazili, młotem walili w niego.
A, no to się da, no. Widziałem to. W TikToku.